Niektórzy ludzie wydają się niewzruszeni, nawet gdy wszystko wokół się rozpada. Chaos może wkraść się w ich życie, krytyka może nadejść ze wszystkich stron, plany mogą się zawalić, a mimo to pozostają skupieni, jakby byli ponad burzą. Jaki jest ich sekret? Tymczasem większość żyje w stanie ciągłej reakcji. Wystarczy, że ktoś przetnie twoją drogę w ruchu drogowym, a gniew eksploduje. Współpracownik rzuca kwaśny komentarz i nastrój całego dnia się zmienia. Jedno dziwne spojrzenie od nieznajomego budzi już niepewność. Ale co, gdyby można było uwolnić się od tego wszystkiego? Co, gdyby żadna osoba, wydarzenie czy zewnętrzna energia nie mogły już zachwiać twoim spokojem? Carl Jung powiedział, że największym więzieniem ludzi są ich własne reakcje. Żyją przekonani, że świat na nich działa, kiedy w rzeczywistości po prostu odzwierciedlają to, czego jeszcze nie potrafią zrozumieć w sobie. Taka jest rzeczywistość. Nic nie ma mocy, by na ciebie wpłynąć bez twojego pozwolenia. Kiedy ktoś nazywa cię głupim i to cię rani, to dlatego, że część ciebie obawia się, że to prawda. Kiedy cię ignorują i to boli, to dlatego, że nadal oczekujesz uznania od innych. Dlatego dwie osoby mogą przejść przez to samo doświadczenie i zareagować w zupełnie przeciwny sposób. To, co dzieje się na zewnątrz, ma mniejsze znaczenie niż to, co dzieje się wewnątrz. To właśnie to, co dla wielu nazywa się pracą z cieniem. Proces uświadamiania sobie tego, co było ukryte, zauważania, że każdy dyskomfort i każdy emocjonalny wyzwalacz są w rzeczywistości wewnętrznymi sygnałami. Większość próbuje uciec od tych sygnałów. Woli ukrywać, udawać, że nie czuje lub obwiniać świat zewnętrzny za to, co czuje. Ale kto naprawdę się budzi, odkrywa coś głębokiego. To, co widzi na zewnątrz, jest tylko odbiciem tego, co istnieje wewnątrz. A kiedy to jest zrozumiane, dzieje się coś niezwykłego. Rodzi się moc kształtowania rzeczywistości poprzez opanowanie samego siebie. Tylko że istnieje przeszkoda. Niewielu jest skłonnych zaakceptować tę prawdę. Wolą wierzyć, że ból pochodzi od szefa, byłego partnera, niesprawiedliwych okoliczności lub okrutnego losu. Łatwiej jest wskazywać palcem na zewnątrz, niż zauważyć, że oddają własną moc. Ale ci, którzy mają odwagę spojrzeć do wewnątrz, którzy przestają obwiniać i zaczynają obserwować, znajdują zupełnie nową wolność. A co najbardziej wyzwalające, przestając reagować, automatycznie przestajesz być manipulowany. Nie ma już potrzeby unikania toksycznych ludzi, ani próby kontrolowania każdego szczegółu wokół ciebie. Po prostu stajesz się odporny. Nie dlatego, że jesteś odległy lub obojętny, ale dlatego, że jesteś naprawdę solidny. Nadal czujesz, ale się nie chwiejesz. Jesteś obecny, ale niepodatny na zranienie. To jest różnica między próbą kontrolowania, a po prostu odpuszczeniem.
Większość ludzi spędza życie, próbując opanować to, co w rzeczywistości nigdy nie było pod ich kontrolą. Pragną akceptacji, chcą, żeby wszystko szło według wygodnego scenariusza. Oczekują, że wszechświat będzie działał zgodnie z ich pragnieniami. A kiedy tak się nie dzieje? Cierpią. Czują się zlekceważeni, gdy nie otrzymują tego, czego oczekiwali. Są rozczarowani, gdy życie idzie w nieoczekiwanym kierunku. Biorą wszystko osobiście, jakby świat był przeciwko nim. Ale prawda jest inna. Prawie wszystko, co nas otacza, jest poza naszym zasięgiem. Z jednym potężnym wyjątkiem. Sposób, w jaki interpretujemy to, czego doświadczamy. Carl Jung zrozumiał coś, co wielu ignoruje. Zewnętrzna rzeczywistość jest neutralna. Nie jest z natury dobra ani okrutna. Po prostu istnieje. To, co nadaje wydarzeniom koloru, to filtr, przez który je postrzegasz. Zastanów się nad tym. Dwie osoby mogą przejść przez to samo wyzwanie. Koniec związku, stratę finansową, zawodową porażkę. Jedna się załamuje, czując, że wszystko się skończyło. Druga dostrzega szansę na rozwój. Widzi nowe drzwi, które się otwierają, dostrzega naukę. Co się zmienia? Soczewka, przez którą patrzą na świat. Jung mówił, że dopóki nie wydobędziesz na światło tego, co jest w nieświadomości, będzie ona rządzić twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Ta idea jest prosta, ale potężna. Dopóki nie dostrzeżesz ukrytych wzorców, które kierują twoimi reakcjami na temat miłości, wartości, sukcesu, nadal będziesz przez nie prowadzony, nie zdając sobie z tego sprawy. Będziesz myślał, że życie dzieje się przeciwko tobie, nie zauważając, że w rzeczywistości wiele z tego, co się dzieje, jest tworzone od wewnątrz na zewnątrz. I to tutaj rzeczy naprawdę zaczynają się zmieniać. Im bardziej próbujesz kontrolować świat, tym bardziej stajesz się podatny na jego konsekwencje. Jeśli potrzebujesz, aby ktoś cię podziwiał, właśnie oddałeś swoją moc tej osobie. Jeśli potrzebujesz, aby wszystko szło według określonego scenariusza, stajesz się więźniem tej kontroli. Jeśli wierzysz, że życie zawsze powinno być sprawiedliwe, cierpienie będzie nieuniknione. Ale w momencie, gdy puścisz tę iluzję kontroli, wszystko się zmienia. Stajesz się wolny. Wolny od potrzeby bycia zaakceptowanym. Wolny od strachu przed błędami. Wolny od ciągłego napięcia, zmuszania rzeczywistości, by pasowała do twoich form. Zastanów się nad tym. Ludzie naprawdę nietykalni to nie ci, którzy kontrolują otaczający świat. To ci, którzy opanowali samych siebie. Pozostają spokojni pośród chaosu, stanowczy w obliczu niepewności, odporni na krytykę i spokojni w obliczu nieznanego. Odkryli coś, czego wielu nigdy nie odkrywa. Prawdziwa kontrola nie polega na rządzeniu światem, polega na poddaniu się temu, czego nie można kontrolować.
W momencie, gdy przestajesz gonić, budzi się prawdziwa moc. I tu jest paradoks. Kiedy przestajesz potrzebować, by rzeczy działy się po twojemu, po prostu zaczynają się dziać. Kiedy znika potrzeba zadowalania innych, pewność siebie pojawia się spontanicznie. Kiedy przestajesz szukać sukcesu napędzanego przez niedostatek, możliwości zaczynają pojawiać się z lekkością. Zamiast walczyć z nurtem życia, zaczynasz podążać z nim, a rzeczy nagle pasują bez wysiłku. To nie jest tylko teoria filozoficzna. Nauka już to potwierdziła. Badania w dziedzinie neurobiologii i psychologii pokazują, że im bardziej próbujemy wymuszać kontrolę nad ludźmi, wynikami, a nawet naszymi własnymi myślami, tym więcej napięcia i oporu generujemy. Strach przed porażką generuje autosabotaż. Desperacja za miłością ostatecznie odpycha dokładnie to, czego się pragnie. A obsesja na punkcie kontroli tworzy stałe poczucie bezsilności. Więc prawdziwe pytanie brzmi, czy żyjesz w reakcji, czy w świadomym działaniu? Czy to ty dominujesz nad swoimi percepcjami, czy one dominują nad tobą? Ponieważ w momencie, gdy naprawdę zrozumiesz, że nic zewnętrznego nie ma mocy nad twoim wewnętrznym spokojem, wszystko się zmienia. Zaczynasz grać zupełnie inną grę. Nienaruszalny umysł. Sekret stania się niewzruszonym. Wyobraź sobie scenę. Idziesz spokojny, gdy ktoś cię obraża bez powodu. Może to być przekleństwo, prowokacja, próba zranienia cię. A teraz zatrzymaj się i pomyśl, co naprawdę dzieje się w tobie w tym momencie. Większość reaguje automatycznie. Gniew, ból, oburzenie. W kilka sekund emocje przejmują kontrolę. Ciało się zmienia, serce przyspiesza. Umysł przylega do obrazy, jakby to była absolutna prawda, echem wzmacniając frustrację. Teraz wyobraź sobie zupełnie inną odpowiedź. Żadna emocja cię nie dominuje. Nie pojawia się żadne napięcie, tylko cicha świadomość, która stwierdza, to nie dotyczy mnie. To jest serce filozofii stoickiej, mądrości Zen, a także głębokiej psychologii Carla Junga. Nic zewnętrznego nie ma mocy zakłócić twojego spokoju, chyba że na to pozwolisz. Ale dlaczego więc większość jest dotknięta? Ponieważ identyfikują się z fałszywą tożsamością, kruchą konstrukcją opartą na walidacji, opiniach innych i nierealistycznych oczekiwaniach. Kiedy coś kwestionuje ten zbudowany obraz, ból jest nieunikniony. To nie tylko obraza, to zagrożenie dla idei tego, kim osoba wierzy, że jest. Jung nazywał to cieniem, tą częścią psychiki, gdzie ukrywamy wszystko, czemu obawiamy się stawić czoła. Niepewności, stare rany, odrzucenia. Kiedy ktoś dotyka tej rany, nie stworzył bólu, po prostu go ujawnił. Pomyśl dobrze, gdybyś był naprawdę w pokoju z samym sobą, to co ktoś powiedziałby, nie miałoby żadnego efektu. Słowa przeszłyby przez ciebie jak bryza przez otwarte okno.
Nie miałyby gdzie wylądować. Byłoby to jak krzyczenie na górę. Dźwięk wraca, ale nie rani, nie wstrząsa. Prawdziwe pytanie więc nie dotyczy tego, co zostało powiedziane, ale dlaczego coś poczułeś. Jeśli ktoś nazywa cię nieudacznikiem i to boli, czy może gdzieś głęboko wierzysz, że to może być prawda? Jeśli ktoś cię nie szanuje i to cię złości, czy nadal szukasz uznania? Kiedy życie odbiega od twojego scenariusza, dlaczego pojawia się rozpacz? Problem nigdy nie był w świecie. To sposób, w jaki widzisz siebie w nim. Prawdziwa siła nie polega na uciszaniu krytyków czy ucieczce od niewygody. Polega na rozwijaniu niewzruszonego umysłu. Umysłu, który nie potrzebuje zewnętrznej aprobaty. Umysłu, który nie ugina się pod presją. Umysłu, który rozumie z jasności fundamentalną prawdę. Wszystko zaczyna się i kończy na percepcji. I nie chodzi tylko o filozofię. Psychologia to potwierdza. Reakcje emocjonalne są wyuczonymi wzorcami. Mózg poprzez powtarzanie wzmacnia ścieżki neuronowe, które prowadzą do tych odpowiedzi. Im bardziej pozwalasz sobie być kierowanym przez świat zewnętrzny, tym bardziej automatyczna staje się twoja reakcja. Ale oto dobra strona. Ten wzorzec można zmienić. Neuronauka już wykazała, że przy pełnej uwadze, świadomej reinterpretacji i celowym wystawieniu na dyskomfort możliwe jest przeprogramowanie swojej reakcji emocjonalnej. Z czasem krytyka traci moc ranienia cię. Porażki przestają definiować, kim jesteś. Nieznane przestaje być potworem. I wtedy przestajesz żyć, reagując na świat, a zaczynasz żyć z wewnętrzną maestrią. W tym momencie stajesz się naprawdę nietknięty. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. Jest coś intrygującego w naszej naturze. Myślimy, że reagujemy na świat wokół nas, ale w rzeczywistości reagujemy na samych siebie. Wyobraź sobie sytuację. Ktoś cię obraża. Słowa wydają się bezpośrednim ciosem, ale jeśli spojrzysz uważnie, zauważysz, że ból nie tkwi w samych słowach, znajduje się w tym, co aktywowały w tobie. Jest w znaczeniach, które im nadałeś, w starych wspomnieniach, które otworzyły na nowo, w lękach i bólach, które nadal żyją ukryte w jakimś zakątku nieświadomości. Jung rozumiał to głęboko. Mówił, że wszystko, co nas niepokoi u innych, może prowadzić nas do głębszego zrozumienia nas samych. I tu leży prawda, której wielu unika. Nic poza tobą nie ma mocy. Chyba że przyznasz tę moc. Pomyśl, jakby to było lustro. Jeśli odbicie pokazuje ci coś, czego nie lubisz, nie walczysz z lustrem, rozumiesz, że odbicie jest twoje. Jednak kiedy życie pokazuje nam bolesne wewnętrzne odbicia poprzez ludzi, wydarzenia i sytuacje, działamy, jakby lustro było problemem. Wskazujemy winnych. Żądamy, aby inni się zmienili, nie zdając sobie sprawy, że korzeń jest wewnątrz. Świat zewnętrzny po prostu odzwierciedla to, co jeszcze musi zostać zobaczone. Wielkie pytanie więc brzmi, Dlaczego dajemy tyle mocy temu, co jest poza nami? Odpowiedź jest prosta – przywiązanie. Kiedy nasza tożsamość zależy od zewnętrznych czynników, opinii, osiągnięć, aprobaty, stajemy się ich zakładnikami, niewolnikami akceptacji innych, podatnymi na wszystko, co wymyka się naszej kontroli, zależnymi od tego, aby wszystko poszło dobrze, żebyśmy czuli się spokojni. Ale co gdybyś przestał grać tę grę? Co gdybyś zamiast reagować, wybrał po prostu obserwację? Oderwanie nie oznacza chłodu czy obojętności, oznacza wewnętrzną wolność. To zrozumienie, że nie jesteś swoimi emocjami, jesteś świadomością, która je obserwuje. Wyobraź sobie burzę. Grom huczy, wiatr wyje, błyskawice przecinają niebo, ale ponad tym wszystkim jest spokojne niebo, nietknięte. Ten spokój to ty. Nie jesteś chaosem, jesteś obecnością za nim. I to jest istota prawdziwej siły. Największa moc nie polega na kontrolowaniu świata, ale na opanowaniu sposobu, w jaki go postrzegamy. Ponieważ kiedy przestajesz reagować, zaczynasz odzyskiwać kontrolę nad swoją rzeczywistością. Ludzie czują tę zmianę. Nie mogą już cię prowokować, nie mogą już cię wciągnąć w dramat, nie mają już dostępu do twojego spokoju, ponieważ teraz przejąłeś odpowiedzialność za swoją energię. Więc pytanie się zmienia. Jak uzyskać dostęp do tego stanu niewzruszonej obecności? Odpowiedź leży w nowym sposobie patrzenia. Zrozumienie, że nigdy nie reagowaliśmy faktycznie na świat. Zawsze reagowaliśmy na sposób, w jaki go interpretujemy. Pomyśl o tym. Dwie osoby stawiają czoła dokładnie temu samemu wydarzeniu. Ktoś wpada na nie na ulicy. Jedna idzie dalej, jakby nic się nie stało, druga nosi gniew przez resztę dnia. Wydarzenie było identyczne, reakcja całkowicie różna. I dlaczego? Ponieważ nie chodzi o wydarzenie, ale o sposób, w jaki umysł je koduje. Carl Jung mówił o cieniu, tej ukrytej stronie umysłu, którą odrzucamy, którą grzebiemy, a która mimo to kieruje wieloma naszymi działaniami. To traumy, stłumione emocje, lęki, którym unikamy stawienia czoła. I to właśnie te nieświadome elementy sprawiają, że pewne wyzwalacze są tak potężne. To nie tak, że inny cię zranił, to, że dotknął część ciebie, która wciąż boli. Jeśli ktoś może łatwo manipulować twoimi emocjami, to nie z własnej siły, ale ponieważ dociera do czegoś twojego, co jeszcze nie zostało rozwiązane. Klucz do stania się naprawdę niewzruszonym nie leży w ucieczce od emocji, ale w bezpośrednim stawieniu im czoła. To obserwowanie swoich wyzwalaczy bez osądzania. To zmiana pytania z „dlaczego zrobili mi to?” na „co we mnie reaguje na to teraz?” Wyobraź sobie szachownicę. Większość żyje jak figura w grze, zawsze reagując na ruchy innych, zawsze uwięziona. Ale kto osiąga mistrzostwo, staje się graczem. Tym, który myśli jasno, który przewiduje, który zachowuje spokój. A dalej? Prawdziwy mistrz to ten, kto obserwuje grę z góry, rozumiejąc cały wzór, zanim się nawet ukształtuje. To jest emocjonalne oderwanie. To nie jest chłód, to suwerenność. To nie ucieczka, to głębokie zrozumienie. Nie unikasz uczuć, rozumiesz je tak głęboko, że już cię nie kontrolują. Przestajesz być niewolnikiem swoich reakcji i stajesz się dyrygentem własnego umysłu. I co najciekawsze, kiedy przestajesz reagować na świat, on zaczyna reagować na ciebie. Ludzie zauważają zmianę, już nie szukasz aprobaty i nagle oni zaczynają szukać twojej. Nie karmisz się już negatywnością i ona traci moc, by cię dosięgnąć. Przestajesz być marionetką świata i zaczynasz prowadzić nici własnego istnienia. Sekret leży w tej świadomej obecności, chwila po chwili. W każdej sytuacji masz wybór, reagować impulsywnie lub obserwować z uwagą. Następnym razem, gdy ktoś spróbuje wytrącić cię z równowagi, zatrzymaj się. Poczuj, co pojawia się w tobie, ale zamiast w to zanurkować, obserwuj. Jak naukowiec analizujący eksperyment, spokojny, uważny, neutralny. W tym momencie jasności mieszka twoja prawdziwa moc. A jak kultywować tę świadomość, aż stanie się naturalna? To właśnie to, co musimy zbadać od tego momentu, ponieważ chwila, w której przestajesz być manipulowany przez świat zewnętrzny, jest tą samą, w której odzyskujesz swoją moc. Opanowując swoje reakcje, opanowujesz swoją rzeczywistość. Jeśli ta wiadomość dotknęła cię w jakiś sposób, zostaw komentarz. Jaki był wgląd, który najbardziej na ciebie wpłynął? A jeśli chcesz dalej rozszerzać swoją świadomość, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału. To, co następuje, może całkowicie transformować sposób, w jaki postrzegasz wszystko.